Cześć, mam na imię Magda. Porozmawiamy sobie dzisiaj trochę o podsumowywaniu planów i o wypaleniu zawodowym nauczycieli. Zapraszam. Zanim przejdziemy do samego filmu, najpierw kilka słów wyjaśnienia dotyczących formatu, w jakim się dzisiaj spotykamy. Chciałabym przetestować robienie bardziej vlogowych filmów, dzięki temu będą one się tutaj pojawiać trochę częściej i będę mogła Cię zaprosić w te wakacje do rozważań dotyczących sensu edukacji oraz tego, po co my właściwie uczymy i co my chcemy w tej edukacji jako nauczyciele osiągnąć. W tym filmie chciałabym Cię również zaprosić na wycieczkę w góry, ponieważ będę mówiła o tym, żeby uciekać swoimi myślami i odpoczywać w trakcie roku szkolnego oraz po jego zakończeniu, tak żeby zebrać energię i zebrać siły na to, żeby móc dalej pracować i być nauczycielem, który odnosi sukcesy i który ma satysfakcję ze swojej pracy. I właśnie dla mnie takim sposobem na uciekanie jest wyjeżdżanie w góry. Nagrałam dla Ciebie kilka ładnych kadrów i serdecznie zapraszam Cię w tę podróż. W tym filmie będą się przeplatać ze sobą dwa wątki. Po pierwsze, chciałabym podsumować swój rok szkolny jako nauczycielka języka polskiego w szkole podstawowej, a po drugie, chciałabym trochę opowiedzieć o wypaleniu zawodowym i o tym, w jaki sposób sobie z tym wypaleniem zawodowym radziłam w trakcie trwania tego roku szkolnego. Zacznę zatem od zarysowania kontekstu. W sierpniu zeszłego roku przygotowałam serię webinarów, w czasie których przygotowywaliśmy się do rozpoczęcia roku szkolnego. W trakcie tych webinarów opowiadałam także o swoich planach na ten rok szkolny. Mój plan był taki, że chciałam z jednej strony działać tutaj blogowo, opowiadać nauczycielom o tym, w jaki sposób uczę i dzielić się swoimi doświadczeniami i swoimi pomysłami na edukację, a z drugiej strony chciałam efektywnie pracować w szkole, w której pracuję, ale tak, żeby ta praca nie przesłaniała mi innych rzeczy, które są dla mnie ważne. I dlatego właśnie w swojej pracy w szkole podstawowej zdecydowałam się na realizację dwóch większych projektów, które chciałam doprowadzić do końca w trakcie trwania roku szkolnego. Pierwszym z tych projektów było wprowadzenie trzech ścieżek w ramach rozszerzenia programowego z języka polskiego, które prowadzę dla moich uczniów. Z uczniami na rozszerzeniu programowym pracowałam już od roku. Mieliśmy za sobą już pewien etap pracy i mieliśmy pewne projekty, które ukończyliśmy i na podstawie wniosków, które po zakończeniu tych projektów sformułowaliśmy, ustaliłam, że chciałabym prowadzić trzy ścieżki rozszerzenia programowego. Pierwszą ścieżką była ścieżka literacka, w ramach której moi uczniowie pisali książkę. Druga ścieżka to była ścieżka filmowo-teatralna, w ramach której nagrywaliśmy serial detektywistyczny. I trzecia ścieżka to była ścieżka czytelnicza, w ramach której nagrywaliśmy podcast o książkach.
Moim pomysłem było tylko wprowadzenie trzech ścieżek, natomiast projekty w całości były wymyślone oraz zrealizowane przez moich uczniów. Moim zadaniem było pilnowanie terminów i to pilnowanie, żeby wszystko na koniec roku szkolnego zostało zakończone i udało nam się to zrobić, z czego się bardzo cieszę. Drugą rzeczą, nad którą chciałam się skupić, było założenie w naszej szko- w naszej szkole szkolnej grupy mediatorów rówieśniczych. W zeszłym roku skończyłam studia z mediacji rodzinnych i chciałam wykorzystać te moje doświadczenia ze studiów do tego, żeby wprowadzić temat mediacji do naszej szkoły już tak na poważnie. Metoda mediacji w naszej szkole była wykorzystywana już wcześniej, więc nie było to niczym nowym dla nauczycieli, natomiast chciałam zaangażować w to, uczniów w to, żeby to oni byli mediatorami. I w pierwszym semestrze tego roku szkolnego prowadziłam warsztaty dla wszystkich klas, w czasie których opowiadałam im o tym, czym są mediacje, rozmawialiśmy o potrzebach, o konfliktach i o tym, jak te konflikty rozwiązywać. A w drugiej części roku szkolnego już spotykała się grupa mediatorów, która uczyła się, w jak, czym są w ogóle mediacje i w jaki sposób te konflikty mediować, jak być mediatorem. I to nam się udało częściowo, dlatego że moim celem było to, żeby już w tym roku szkolnym grupa mediatorów rówieśniczych prowadziła pierwsze mediacje między uczniami, natomiast nie udało nam się tego zrealizować. Doszliśmy tylko do etapu robienia symulacji na zajęciach, co również było wartościowe, natomiast no, myślałam, że uda nam się zrobić trochę więcej. Nie jest to jednak nic strasznego, ponieważ w przyszłym roku grupa mediatorów rówieśniczych będzie kontynuowała swoją działalność i ja w ramach pracy z tą grupą będę starała się doprowadzić do tego, żeby oni rzeczywiście te mediacje rówieśnicze prowadzili. No i mogłoby się wydawać, że wszystko jest w porządku. Były dwa projekty, które chciałam zrealizować. Projekty zostały zrealizowane, no to właściwie dlaczego by się nie cieszyć? Ale wcale ten rok szkolny nie był taki piękny. W międzyczasie wydarzyło się bardzo dużo rzeczy. Najpierw zaczęliśmy rok szkolny od przeskakiwania między trybem zdalnym a stacjonarnym. Jakoś w swojej głowie ułożyłam sobie plan na ten rok w taki sposób, że stwierdziłam, że będziemy już cały rok stacjonarnie i nie będę miała tego problemu powracania do edukacji zdalnej. I o ile ja bardzo lubię uczyć online i uważam, że, że nauka zdalna może być efektywna i, i lubię to robić, to miałam bardzo duży problem z tym przeskakiwaniem między trybem zdalnym a stacjonarnym. Były takie momenty, kiedy rozpoczynałam jakieś projekty z uczniami i za chwilę lądowaliśmy na zdalnym i nie mogliśmy ich kontynuować, bo uczniowie mieli materiały w szkole. Ktoś lądował na kwarantannie, ktoś był chory, potem wracał, potem ja byłam chora, znowu wracałam i tak wszystko nam się kumulowało i nagle okazało się, że mamy bardzo dużo porozpoczynanych rzeczy, ale niewiele tych rzeczy skończonych, więc pierwszy semestr był zdecydowanie bardzo dużym wyzwaniem ze względu na to. Druga rzecz, która oczywiście bardzo mocno wstrząsnęła moją pracą w tym roku szkolnym, to była wojna w Ukrainie.
Kiedy okazało się, że wybuchła wojna, u mnie w szkole od razu podjęliśmy działanie. Uczniowie z Ukrainy dostali miejsca stypendialne i wiedzieliśmy, że uczniowie ci dołączą do naszej szkoły. Moim zadaniem było organizowanie dla nich lekcji języka polskiego jako obcego. Część z tych lekcji prowadziłam, część tylko koordynowałam, no ale okazało się, że nagle mam dużo więcej obowiązków niż to, na co szykowałam się we wrześniu. I w związku z tym musiały się bardzo mocno zmienić moje priorytety. Na początku roku szkolnego założyłam sobie, że chcę mieć jasno określone, jakie projekty będę realizowała w tym roku szkolnym, dlatego że oczywiście oprócz tego, że pracuję nad dużymi rocznymi projektami, to stosuję również metodę projektu w trakcie lekcji języka polskiego z moimi uczniami, więc chciałam mieć to wszystko pod kontrolą. I dzięki temu, że skupiałam się tylko na tym, co było dla mnie naprawdę ważne, miałam mieć czas na to, żeby pisać bloga, miałam mieć czas na to, żeby nagrywać kurs i budować swoją markę osobistą. Muszę przyznać, że ten moment, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie, wcale nie, nie był taki zły, w tym sensie, że kiedy myślę sobie o mnie jeszcze sprzed kilku lat, to wyobrażam sobie, że w takiej sytuacji na pewno rzuciłabym się na wszystkie obowiązki i dalej prowadziłabym bloga, dalej robiłabym swoje projekty w szkole, a oprócz tego wzięłabym na siebie jeszcze uczenie języka polskiego jako obcego i tak nie dosypiając, nie dojadając, jakoś dociągnęłabym do końca roku szkolnego, a potem po prostu padłabym na twarz. W tym roku byłam jednak trochę mądrzejsza i wiedziałam już, że nie mogę zrobić wszystkiego, więc musiałam z czegoś zrezygnować. E, niestety zrezygnowałam z tego, co było ważne dla mnie, a może niekoniecznie było ważne dla innych, czyli z nagrywania kursu i blogowania. Uznałam, że w tym konkretnym momencie bardziej wartościowe było przygotowywanie materiałów dla nauczycieli do nauki języka polskiego jako obcego oraz opiekowanie się tymi uczniami, których miałam w szkole, niż realizowanie jakichś swoich ambicji. Był to dla mnie bardzo trudny wybór, ponieważ to, co robię tutaj na kanale, to, co robię na blogu, daje mi bardzo dużo energii do, do działania i napędza mnie do tego, żeby być coraz lepszym nauczycielem i też daje mi możliwość tego, żeby się bardzo dużo uczyć, a ja się lubię uczyć i muszę się uczyć, jeżeli chcę, żeby moja praca sprawiała mi przyjemność. Wiedziałam już, że moje stare nawyki doprowadzą mnie tylko i wyłącznie do wypalenia zawodowego i nie chciałam znowu powtarzać swoich starych błędów. Chciałam wykorzystać swoje wcześniejsze doświadczenia do tego, żeby skupić się na ważnie, na najważniejszych priorytetach. Jeżeli miałabym podsumować, czego się nauczyłam w tym roku, to po pierwsze nauczyłam się, że nie muszę wszystkiego robić sama, dlatego że w czasie, kiedy prowadziłam lekcje języka polskiego jako obcego, wcale nie byłam w tym sama. Ja prowadziłam tylko część z tych zajęć i bardzo dużo nauczycieli zaangażowało się w to, żeby te zajęcia prowadzić i w to, żeby pomóc mi stworzyć cały system, którym, według którego pracowaliśmy, więc dało mi to taką ulgę, że kurczę, nie zawsze muszę wszystko robić sama. Druga rzecz, której się nauczyłam, to to, że kiedy jest naprawdę źle, to mam prawo wcisnąć guzik stop.
Do tej pory było tak, że ym, wydawało mi się, że skoro się do czegoś zobowiązałam, powiedziałam o czymś głośno, to muszę konsekwentnie do tego dążyć. Na przełomie roku opowiadałam o tym, że, że nagrywam kurs. W swoich social mediach bardzo dużo dzieliłam się tym, jak, jak ten kurs nagrywam. Przygotowywałam także wyzwanie z ocenianiem kształtującym, w ramach którego mieliśmy pracować wspólnie. A potem okazało się, że nie mogłam się z tych obietnic wywiązać, dlatego że zmieniła się sytuacja. I o ile na początku starałam się w to brnąć i chciałam robić wszystko dalej, to bardzo szybko się zorientowałam, że to zupełnie nie tędy droga, że ja się muszę zatrzymać i muszę wybrać coś, na czym się skupię, bo inaczej po prostu nie ruszę dalej. I to mnie prowadzi do ostatniej rzeczy, której się nauczyłam w tym roku, że oczywiście mogę pracować na sto pięćdziesiąt procent, bo ja bardzo lubię swoją pracę i bardzo dużo satysfakcji mi daje i wcale nie muszę tak mocno ograniczać swoich godzin pracy, dlatego że dla mnie praca bardzo mocno wiąże się również z moją pasją. Ale skoro pracuję na sto pięćdziesiąt procent, to muszę także odpoczywać na sto pięćdziesiąt procent. I muszę sobie robić regularne przerwy, muszę raz na jakiś czas odłączać się od social mediów, muszę raz na jakiś czas wyjechać i po prostu przewietrzyć głowę, tak żeby zupełnie nie interesować się tym, co się dzieje tutaj w pracy. Ten rok był dla mnie trudny i myślę, że bardzo mocno otarłam się o wypalenie zawodowe i były takie momenty, kiedy naprawdę miałam ochotę powiedzieć, że mam wszystkiego dosyć, robię tylko plan minimum i wcale nie mam ochoty robić więcej. Ale jednak udało mi się utrzymać wysoki poziom zaangażowania ze względu na to, że znalazłam kilka sposobów na to, jak y, o siebie zadbać. I prawda jest taka, że musisz dbać tylko o trzy rzeczy, żeby się nie wypalić. O dobry sen, o dobre odżywianie się i o ruch. Są to trzy nawyki podstawowe, bez których nie ruszysz. Oczywiście jest wiele innych czynników, które też będą miały tutaj znaczenie. Chociażby to, jaka jest atmosfera u Ciebie w pracy, to, w jaki sposób traktuje Cię Twój przełożony czy Twoja przełożona oraz to, jakie masz relacje ze współpracownikami. Twoja sytuacja prywatna również będzie mieć duże znaczenie, ale jeżeli chcesz utrzymać się na właściwych torach i jeżeli chcesz realizować swoje plany, to musisz zadbać o te trzy podstawowe rzeczy. W ramach realizacji tych trzech nawyków podstawowych mi w tym roku pomogło kilka rzeczy. Po pierwsze, odcinanie się od telefonu. Zarówno rano, kiedy wstaję, wolę poświęcać czas na to, żeby, żeby się rozbudzić, żeby coś poćwiczyć, żeby iść pobiegać, żeby, żeby pomedytować, a nie tylko skupiać się na przeglądaniu wiadomości i scrollowaniu Instagrama czy Facebooka, dlatego że to już na samym wstępie sprawia, że zaczynam się rano stresować. Tak samo działam przed snem. Zamiast przeglądać rzeczy w internecie albo oglądać filmy na komputerze i narażać się na niebieskie światło z mojego, z ekranu mojego telefonu albo komputera, lepiej poczytać książkę, poodpoczywać, pójść na spacer, bo to rzeczywiście sprawia, że organizm nastawia się na sen, który za chwilę ma nadejść.
Kolejną rzeczą, o którą musiałam zadbać, była aktywność fizyczna. Jestem z natury bardzo aktywną osobą i siedzenie godzinami przed komputerem albo nawet siedzenie w pracy jest dla mnie bardzo trudne i w ogóle siedzenie na krześle jest dla mnie ogromnym wyzwaniem, dlatego zawsze bardzo mocno sympatyzuję z moimi uczniami, którzy, yy, którzy się kręcą na krzesłach i nie potrafią wysiedzieć w odpowiedniej pozycji, bo ja też byłam takim dzieckiem. Muszę zatem regularnie się ruszać i wcale nie musi to być bardzo intensywny wysiłek fizyczny, chociaż, o taki, chociaż takiego też potrzebuję, ponieważ pozwala mi oczyścić to, co się dzieje w mojej głowie. Ale spacery, jazda na rowerze czy y, krótkie bieganie rano już sprawia, że zupełnie inaczej nastawiam się na cały dzień. I muszę się ruszać, żeby być w stanie potem siedzieć i pracować. Kolejną rzeczą, która bardzo mi pomogła, były regularne wyjazdy w tym roku. Dwa lata pandemii sprawiły, że nie mogłam wyjeżdżać tak często, jakbym chciała, a takie krótkie przerwy są mi bardzo potrzebne. Tym bardziej, że w czasie edukacji zdalnej przyzwyczaiłam się tak bardzo mocno do tego, że mój dom jest związany również z pracą, że nie umiem już odpoczywać w swoim mieszkaniu. Potrzebuję zatem raz na jakiś czas wyrwać się gdzieś na zewnątrz, żeby móc się rzeczywiście zresetować i móc odpocząć. I to wcale nie muszą być żadne wymyślne wyjazdy za granicę, żadne, żadne wyjazdy, na które wydaję dużo pieniędzy. Czasami wystarczy mi wyjazd na weekend w góry, żeby zobaczyć trochę inny krajobraz i pooddychać trochę innym powietrzem. Kolejną ważną rzeczą, która pomogła mi w tym roku, było czytanie książek niezwiązanych z pracą. Bardzo lubię czytać, ale w związku z tym, że moja praca jest bardzo mocno związana z czytaniem, to niestety są takie okresy, kiedy czytam mało, dlatego że skupiam się przede wszystkim na czytaniu lektur szkolnych i wypracowaniu moich uczniów. Bardzo lubię czytać książki, które w jakiś sposób mnie rozwijają, natomiast odkryłam w tym roku, że jednak nie relaksuje mnie tak bardzo, to tak bardzo, jakby mi się na początku wydawało. Sięgam zatem po książki, które są książkami z serii odmóżdżających i często wcale ich nie czytam, tylko słucham ich w formie audiobooków. I ostatnią rzeczą, było, która bardzo mi pomogła, było niezaniedbywanie małych przyjemności. Czasami wydaje nam się, że potrzebujemy bardzo dużo czasu, jeżeli chcemy rzeczywiście odpocząć, że kiedy wracamy o siedemnastej z pracy, to jest ciężko już włączyć sobie, w sobie taki tryb odpoczywania, bo przecież trzeba coś ugotować, trzeba zrobić zakupy, trzeba posprzątać i wciąż nawarstwiają się obowiązki i nie ma czasu na odpoczynek. Ale przecież odpoczynek to też są takie małe rzeczy, które sprawiają, że możemy, że możemy ruszyć dalej. Dla mnie takimi rzeczami jest wyjście na taras, zabawa z kotami, krótkie ćwiczenia oddechowe, krótkie rozciąganie czy wypicie kawy w spokoju bez żadnych rozpraszaczy, chociażby w postaci telefonu, który leży obok mnie i w każdej chwili może zadzwonić i sprawić, że będę musiała ten odpoczynek przerwać.
I czasami wystarczy mi nawet pięć minut w spokoju, żeby zobaczyć, że okej, odpoczęłam chwilę i mogę dalej pracować. Ten rok był dla mnie rokiem, który wymagał ode mnie bardzo dużo zaangażowania, który był naprawdę trudny pod wieloma względami, ale mam wrażenie, że był to także rok, w czasie którego wykonałam nad sobą bardzo dużo pracy związanej z odpuszczaniem i z daniem sobie przestrzeni na to, żeby odpoczywać. Teraz zatem po tym bardzo intensywnym roku pracy przewiduję bardzo intensywny czas odpoczynku w wakacje. Będę zatem nagrywać w takim bardziej vlogowym klimacie, bo chciałabym, żeby to był odpoczynek dla mnie, żebym mogła znów wrócić do nagrywania, ale jednocześnie nie spinać się za mocno, żeby znów robić wartościowe i merytoryczne treści, chociaż takie też tutaj się będą pojawiać. A z drugiej strony chciałabym Cię zaprosić do dyskusji na temat tego, czym tak właściwie jest dla nas edukacja i co jest dla nas ważne w edukacji jako dla nauczycieli i dla nauczycielek. Dlatego daj mi koniecznie znać w komentarzu, jak minął Ci ten rok szkolny i ile masz energii teraz i czy dajesz sobie czas na odpoczynek. Dzięki!